Nasza korespondentka Lucy Ann prosto z Japonii.
Konnichiwa! Witam Was w Lexus Motor Corpo News. Nasza marka Lexus osiąga coraz większe sukcesy. Koncepcyjny samochód LFZ pokazują naszą przyszłość Mirai. Nie mylcie z nowo wprowadzonym w Polsce do sprzedaży modelem Toyota. W Lexusie mamy nowy kabriolet. To na trzeci model cabrio. W historii mieliśmy już dwa inne, SC i AS, które obydwa miały metalowy składany dach. Nasz nowy, wyjątkowy LC Cabrio ma dach z materiału. Zapraszamy na test!
Cześć, ja nazywam się Ania Lucińska, a to jest mój kanał, na którym dowiecie się trochę więcej na temat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Szerujcie, lajkujcie, subskrybujcie, a już teraz zaczynamy kolejny odcinek Lucińska Shows. Baba, baba, ba. To jest Lexus LC 500. LC Cabrio. On jest po prostu ładny! No spójrzcie na niego! Jest wyrazisty, niepowtarzalny, wyjątkowy i ma w sobie nutkę szaleństwa, której po typowym Japończyku raczej byśmy się nie spodziewali. Chodźcie za mną. Zobaczcie na ten gigantyczny wlot powietrza. Do kształtu klepsydry Lexus już zdążył nas trochę przyzwyczaić, ale mimo tych ogromnych kształtów z Lexusa nikt się nie śmieje, tak jak z dużego grilla w nowych modelach BMW. Prawie każdy element w tym samochodzie mógłby pochodzić z auta koncepcyjnego, które jest wystawione na targach. Popatrzcie na te światła. Takiego czegoś nie zrobił chyba nikt nigdy wcześniej. Tu są szare, tu są czarne i dopiero w momencie, kiedy je zapalimy, to widać ich kolor. Ha! Ale Lexus niczego nie udaje. Jak jest rura wydechowa, to jest rura wydechowa, a nie jakieś plastikowe, dziwne coś. Jak są wloty powietrza, to są prawdziwe wloty powietrza, a nie jakieś plastikowe atrapy. Klamki chowane, wysuwane. A jaka dbałość o szczegóły? Nawet piękne logo Lexusa na nich. O, takie rzeczy. Ale niestety nie wszystko w tym Lexusie jest takie ładne, bo chociaż wykorzystano tutaj materiały najwyższej jakości, to jest jeden element, który znalazł się tak jakby tu przez przypadek. Zobaczcie, ten plastikowy element. Co to jest? Lexusie, ja się pytam. Mi to przypomina, takie były kiedyś ociekacze do naczyń, albo w zlewach mamy coś takiego. No nie, nie, nie. Temu mówimy absolutne nie.
No, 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 no!
A skoro jesteśmy z tyłu, to sprawdźmy, jak pojemny jest ten bagażnik. Jaka jest pojemność bagażnika tego Lexusa? Alfredzie, jaka jest prawidłowa odpowiedź na to pytanie? Czy jesteś tego pewien? Czy jest to twoja ostateczna odpowiedź? Jesteś zdecydowany i to jest twoja ostateczna odpowiedź, tak? Alfredzie, jaka jest twoja ostateczna odpowiedź? Alfredzie, niestety jest to prawidłowa odpowiedź! No dobrze, wiemy już, jak pojemny jest ten bagażnik, ale gdzie go się otwiera? Nie tu, nie tu. Też nie w tym miejscu. Przycisk znajduje się w tym miejscu. Proszę bardzo, otwieramy i zaglądamy. <laughs> No powiem Wam tak. Co to jest? To nawet nie jest bagażnik. Ja nie wiem, co tu może się zmieścić. No ale sprawdzimy, czy moja czerwona walizka się tu zmieści. To chyba tylko proforma w tym momencie. No nie, nie zmieści się. <laughs> Wieje tak wiatr, że płaczę, płaczę, że moja walizka się tu nie chce zmieścić.
It's okay. It's all right.
Okay, okay.
It's okay. I want you to look at me and I
Dziękuję. Lexus, Lexusie, Lexusowi za bagażnik.
Są przynajmniej trzy powody, dla których nazwałabym tego Lexusa ostatnim samurajem. Dla Unii Europejskiej i jej ostrych norm emisji spalin ten silnik jest niczym wilkołak. Trzeba go namierzyć i unicestwić, zniszczyć. Droga Unio, ja wiem, że on ma emisję CO2 według WLTP 288 gram na kilometr, ale proszę, nie zabijaj go. Posłuchaj, jak on brzmi, jak ten silnik pracuje. Zostaw go nam jeszcze przez chwilę. Dach elektrycznie otwierany, ale wykonany z materiału. A jak dobrze wiecie, większość producentów decyduje się już na bardziej uniwersalne zakrycia kabrioletów. Aha, otwiera się go w 15 sekund. Ale trochę dłużej zajmie Wam znalezienie przycisku, który właśnie dach otwiera. 14, 15. Możecie ten dach albo otwierać, albo zamykać w trakcie jazdy, kiedy jedziecie do 50 km na godzinę. Lexusie, arigato, arigato damas.
Thank you very much.
Kiedy wiele firm z olbrzymią tradycją budowania kabrioletów odchodzi od oferowania luksusowych cabrio, wtedy pojawia się on, Lexus, ubrany cały na zielono, z takim wspaniałym samochodem. No mi to auto absolutnie się podoba, my potrzebujemy takich samochodów. Ja rozumiem elektryfikację, ja rozumiem ochronę środowiska, ale ja chcę mieć przyjemność i frajdę z jazdy, a z tym samochodem mogę właśnie ją mieć. Słuchajcie, jeżeli komuś spodobało się to auto na zewnątrz, to środek również Was ujmie. Tak jak mnie ujął. Tak samo jak ujęło mnie to, że mamy teraz w końcu słońce, ale jestem przygotowana na każdą okazję, także założę teraz sobie okulary, a przy okazji pokażę Wam Schowek, jak się ładnie otwiera, proszę bardzo. I jeszcze w tę stronę. Ha! Zakładam okulary. Gotowa, gotowa. Słuchajcie, to przy okazji pokażę Wam, jak się zamyka w tę stronę. To jest dużo bardzo fajnych bajerów w tym samochodzie. No, twórcy Lexusa naprawdę pokazali klasę. Dlaczego? Bo jest to na przykład taki element, którego ja wcześniej w żadnym samochodzie nie widziałam. Chodzi mi o tą rączkę na tunelu środkowym. To jest rączka chyba raczej dla pasażera niż dla kierowcy, ale no ciekawe. Tak samo jak w ogóle wykończenie tego auta. Tu jest naprawdę bardzo ładnie. Bardzo wysokiej jakości wszystkie te elementy, materiały. Ten egzemplarz jest nawet tak przepięknie wykonany. Kolory to jest idealnie mój gust. Bardzo mi się ten samochód podoba. Kupuję po prostu generalnie od razu. Jeżeli chodzi o kolejny bajer, to zobaczcie, w tym miejscu takie dwie rączki, dwa pokrętła, które znajdują się w tym miejscu. Za co one są odpowiedzialne? Ano, prawa strona za zmianę trybów jazdy, a mamy tutaj ich kilka. Po lewej stronie są odpowiedzialne za wyłączenie trakcji. No jest to coś, czego ja wcześniej w żadnym samochodzie nie widziałam, żeby w tym miejscu te rzeczy się znajdowały. Ale w sumie ma to logiczne wyjaśnienie i ma to sens, bo jest po prostu bliżej kierownicy. Kiedy kierujemy sobie, możemy to szybciej zmienić. Bardzo duży plus dla Lexusa za to. Kolejna ciekawa rzecz, ale muszę włączyć silnik, żeby Wam to pokazać, tylko na chwilę. A przy okazji chciałam się trochę ponapować jeszcze odgłosem silnika V8. No ale dobrze, teraz pokażę Wam, o co mi chodzi. Obrotomierz. Ale nie taki zwykły obrotomierz. On się przesuwa. Wciskam ten przycisk. Widzieliście? On się porusza. No czegoś takiego już naprawdę nie widziałam wcześniej w żadnym samochodzie. Więc duży kolejny plus Lexus. I like it. Ale wyłączamy teraz samochód, prawda, żeby się odsuwam. Ja się odsuwam, kierownica się odsuwa. Ok. No ale chcę Wam pokazać dalej, co w tym samochodzie jest takiego wyjątkowego w tym wnętrzu. Na przykład schowek, który otwieramy w tym miejscu. O! Jest taki ładny, taki gładziutki w środku, taki materiał przyjemny. No jest co prawda mały, no ale to jest cabrio, ok? Wykończenie, to zobaczcie, nawet od strony pasażera, to jest tak ładny materiał. Zegarek Lexusa. Tu nawet mamy odtwarzacz płyt CD, bo pamiętajcie, Lexus bardzo zawsze stawiał na muzykę, na dobrą muzykę, dlatego cały czas nawet w tych nowych modelach znajdują się odtwarzacze CD. Jedna rzecz, której no niestety, ale nie lubię w Lexusie, to jest ten dotykowy touchpad, którym posługujemy się, żeby sterować tym ekranem. No w ogóle mi się to nie podoba. To już od kilku dobrych lat jest w Lexusie. Natomiast wszyscy mówią, że to jest nieporęczne, niewygodne, strasznie ciężko jest się tym poruszać, ale Lexus upiera się cały czas przy tym rozwiązaniu. Nie wiem dlaczego, nie mam zielonego pojęcia. Tak samo jak nie jestem wielką fanką wyświetlaczy w Lexusach, są one jakieś takie, nie wiem, mało wyraźne i po prostu powinni je zmienić. A teraz sprawdzamy, czy zmieszczą się albo czy zmieści się gadżet kobiety, czyli mój kubek. Patrzcie, w tym miejscu jest jeden cup holderek, mieści się, mieści się. No i w tym miejscu jest drugi, też się mieści, czyli wszystko prawidłowo jest, można z kubeczkiem jechać. Albo zamykamy. Ale posłuchajcie, tu jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, która zajęła mi trochę czasu, żeby ją znaleźć, a mianowicie przycisk do otwierania dachu, no i też składania. Gdzie on jest? No nie ma go w tym miejscu, nie ma go nigdzie tu, ani na drzwiach, ani tu pod kierownicą. Nie ma! Gdzie on jest? Tada! <laughs> Znajduje się on w tym miejscu. Trochę mi zajęło, żeby go znaleźć, ale znalazłam. Także o, tak się zamyka. Taki jest schowany cwaniaczek mały. Nie zapominajmy, że to jest samochód czteroosobowy. Ale czy tu zmieszczą się cztery osoby? Sprawdzamy. Żeby wejść w ogóle na tył, trzeba otworzyć to coś, co jest na pasy, pociągnąć w tym miejscu. Wtedy fotel automatycznie się odsuwa. No i cóż, siadamy na ten malusieńki, maciupenieńki fotel. <laughs> Zanim zamknę fotel, muszę zrobić coś takiego chyba, bo zaraz zobaczycie dlaczego. Au! A! Zróbmy to jednak w bardziej subtelny sposób. O, proszę bardzo. I możemy w ten sposób jechać za naszym kierowcą. No, jest to dosyć specyficzny sposób podróżowania dla pasażerów z tyłu, no ale można.
Zabieram Was w takim razie na przejażdżkę. Moi drodzy, tym po prostu cudownym Lexusikiem LC 500 Cabrio. 10-biegowa skrzynia biegów. Słuchajcie, to jest taka frajda zmieniać sobie nawet manualnie, tu mamy manetki. Nie ośmio, nie siedmiu, nie ośmiu, a 10-biegową skrzynię biegów. Ciekawostką jest to, że to właśnie było pierwsze auto luksusowe, w którym taka skrzynia 10-biegowa się znalazła. Brawo Lexus. To teraz może dwa zdania o osiągach. 464 konie mechaniczne, 4,4 do setki. Ten samochód jest naprawdę bardzo szybki. A jeszcze ten odgłos widlastej ósemki robi swoje, oj robi swoje. Dźwięk tego silnika nie jest absolutnie niczym wspomagany, tak jak teraz to bywa dosyć modne. Więc tego nie da się absolutnie niczym, absolutnie niczym zamienić. Podpisuję się pod tym rękami, nogami i wszystkimi członkami, które posiadam.
What?
To teraz mały test przyspieszenia. Proszę bardzo, zapinamy pasy. Gaz do dechy. Wow. <laughs> Jak ja to lubię. Jadzie. Słyszycie? Ach, jak on brzmi, jak on przyspiesza. Widzicie? Włosy mi latają, ale nawet jak jedziecie z otwartym dachem na autostradzie, to wasza fryzura, drogie panie, nie ulegnie aż takiej dramatycznej zmianie. Lexus, Paryż, Nowy Jork, a fryzura zawsze ta sama. A co można na rądku? O tak można! Wiecie co? Polubiłam tego Lexusa. Ale jestem trochę smutna. A wiecie dlaczego? Bo mam pełną świadomość tego, iż mimo całej jego wspaniałości wiem, że era takich samochodów dobiega końca. Przynajmniej w Europie. Dlatego cieszę się teraz, póki mogę. Cześć!